Herbatko. Póki ciebie, ciebie nam pić, póty jak w niebie, jak w niebie nam żyć. Herbatko, herbatko.
A co w takim razie pijecie? A yerba mate, proszę pana. My tu tylko tak.
Yerba mate potocznie nazywana jest herbatą, choć uzyskuje się ją z zupełnie innej rośliny. Różni się od herbaty otrzymywanej z krzewu Camellia sinensis właściwościami, smakiem i sposobem parzenia.
W Ameryce Południowej piłem notorycznie coś, co się nazywa yerba mate. No ale to nie jest ta herbata. Yerba mate też się zupełnie inaczej przyrządza.
Pierwszą moją matę wypiłem w McDonaldzie i smakowała jak zaparzona popielniczka.
Posiada cechy, które zapewniają jej silną pozycję w krajach, z których pochodzi. W Brazylii, Paragwaju i Argentynie ma rangę kultowego napoju.
Państwo myślą, że yerba mate pochodzi z Argentyny, bo ona do Polski przyjeżdża z Argentyny. Gdy tymczasem narodziła się w Paragwaju i tam wiemy, jak się ją pije.
Słowo yerba wywodzi się z języka hiszpańskiego i oznacza trawę, zioło. Mate w języku keczua znaczy tykwa.
To jest taka specjalna herbata. Ja nawet nie wiem, z czego to się robi, przyznam. Mea culpa.
Początkowo Indianie namaczali liście ostrzewu paragwajskiego, dziko rosnącego w lesistych rejonach Paragwaju. Później pojawił się zwyczaj ich zaparzania. Jej uprawę rozpoczęli dopiero jezuici w 1670 roku.
No i ważne, żeby mieć ten chwyt. To jest chwyt paragwajski. Tak chodzą wszyscy. Każdy ma własny termos, którego nigdy nie zgubi, nawet jak jedzie autobusem. I potem biznesmeni tak wyglądają. Tutaj jest teczka moja biznesmeńska. Idzie sobie biznesmen przez Paragwaj z czymś takim. No tak wygląda bankier na przykład. Właściciel największego banku w Paragwaju. Tak będzie szedł z plastikowym termosem i naczyniem do maty.
W XIX wieku mate była eksportowana do innych krajów Ameryki Południowej, takich jak Peru, Chile, Argentyna i niektórych prowincji brazylijskich. Pito ją od chwili wstania z łóżka przez cały dzień. Nie do pomyślenia była podróż bez zapasu mate.
Kiedy się pije? No tak jak u nas, kawka albo herbatka, jak się zachce. Wtedy się pije.
Zbiory zaczynają się w grudniu. Potem przez około 9 miesięcy trwa obróbka liści. Suszy się je, pali i rozciera na jasnozielony proszek, który z czasem nabiera aromatu.
I rzecz bardzo ważna, obok listków no muszą być łodyżki. Łodyżki powodują nie zmianę smaku, ale to, Że między tymi listkami jest miejsce, żeby woda się szybciej przelewała. I jak woda się szybciej przelewa, to ogólnie się inaczej zaparza, a powietrze może sobie wychodzić do góry.
Herbatę mate produkuje się zieloną i paloną. Jest ona kolejną herbatą o właściwościach leczniczych, dzięki temu, że posiada dużo witamin i minerałów, takich jak sód, potas, magnez czy wapń. Ponadto korzystnie wpływa na cały organizm, zwłaszcza na układ nerwowy. Pomaga zwalczać stres i zmęczenie.
Dziennie wypijam jedno takie nabicie i tutaj kofeiny w tych moich fusach jest tyle, co w jednym espresso przeciętnym. Więc nabijam sobie rano i do popołudnia mi wystarcza.
Mężczyźni piją mate chimarrão, to znaczy bez dodatków, ale kobiety i cudzoziemcy dodają do niej kawę, rum, trochę skórki pomarańczowej lub cytrynowej.
My w Paragwaju mamy naczynie, no na zewnątrz owinięte metalem, bo pęka, ale drewniane i może sobie pękać ile chce w środku, a nie wyciecze, jak jest owinięte żelastwem, tak jak moja tutaj. Tak? No i uwaga, i to drewno to powinno być Palo Santo, czyli święty pal, nazwa własna.
Do parzenia yerba mate służy specjalne naczynie mate, nazywane również kalabasa, wykonane najczęściej z tykwy, niekiedy z innych materiałów.
Oni mówią, że naczynie do mate trzeba trzymać tak jak pierś kobiety. Nie za mocno, ale też po męsku.
Można także zalewać yerba mate w kubku lub termosie. Przygotowany napój pije się przez metalową rurkę, bombilię.
O, rurka ma na końcu sitko i to się zatyka, jak nie ma palitos, czyli jak nie ma łodyżek.
Aby uzyskać napar, należy włożyć do pojemnika bombilię, następnie napełnić naczynie yerba mate i zalać wodą o temperaturze nieprzekraczającej 70 stopni Celsjusza.
Fusy są te same od rana, natomiast dolewam tylko wody przez cały dzień. Chodzę sobie z moim termosem. Jak mi się zachce pić, to do termosa. Leję wodę gorącą, bez żadnych dodatków. I już nie zmieniam fusów, czyli ta warstwa kofeiny w mojej krwi jest stale taka sama. Tylko wody dolewam i dolewam. Ważne, żeby termos był z dzióbkiem, tak jak mój, bo się łatwiej aplikuje.
Wokół jej picia wytworzyła się w Ameryce Południowej swoista ceremonia, przypominająca swym charakterem obyczaje Indian z Ameryki Północnej. Rodzina i przyjaciele zasiadali wokół domowego ogniska, a yerba podawana niczym fajka pokoju jednoczyła zgromadzonych, sprzyjała nawiązywaniu rozmów i zacieśnianiu kontaktów.
Yerba mate pita na zimno nazywa się terere. Znana jest tylko w Paragwaju i tylko w Paragwaju, mimo że kraj brudny, nigdy nie było cholery.
Niektóre przepisy z czasów II wojny światowej polecały mate pampero. W smaku przypomina kawę, ale przygotowuje się ją tak jak herbatę. Działa wzmacniająco, pokrzepiająco i zalecana jest dla osób potrzebujących szybkiego odnowienia sił witalnych.
Kofeiny tyle co w jednej kawie, ale działanie rozłożone na wiele godzin. Kawa nas podbija bardzo szybko i szybko nam opada potem. A mate? Mate nas wzbija na taki niższy poziom i trzyma na tym niższym poziomie przez cały dzień. Studentom polecam na nocne nauki.
Czytał Tomasz Knapik.